Tutaj go widzisz? Przecież on jest z przodu. Widzisz go? Widzisz go, czy go nie widzisz? Michał, a ty widzisz kierowcę? Ale wiesz, kto siedzi za kierownicą? No to chodź, to ja ci coś pokażę, popatrz. I patrzysz do góry, bo szukasz kierowcy. Kiedy się widzicie? Teraz. Przecież, a ciężarówkę wcześniej widziałeś? Widziałeś ciężarówkę? Zobacz, dopiero z tego miejsca, jak ty widzisz kierowcę, to on widzi ciebie.
Bus może nie zawsze widzieć człowieka, więc trzeba zawsze uważać i się rozglądać. I też jest pole martwe.
I widziałaś, co może widzieć kierowca, a czego nie widzieć?
Tak, może nie widzieć człowieka tak bardzo z bliska. Często jeżdżę na rowerze, chodzę do szkoły i nie wiedziałam, że kierowca może tak mało widzieć.
Przede wszystkim to jest właśnie ta akcja skierowana do tych najmłodszych uczestników ruchu drogowego. Chcemy pokazać tym najmłodszym te takie tak zwane martwe pola. Dlaczego? Dlatego, żeby ten młody wiedział, że jeżeli nie ma kontaktu wzrokowego z kierowcą, czyli z osobą, która siedzi za kierownicą, to tak naprawdę kierowca samochodu ciężarowego go nie widzi. Dlatego uczulamy tych młodych adeptów, uczestników ruchu drogowego, żeby zanim wejdą na jezdnię, zanim wejdą na przejście dla pieszych, zanim zdecydują się na przekroczenie jezdni, żeby nawiązali kontakt wzrokowy z kierowcą. To jest najważniejsze. Na pewno kierowca zawodowy wie o tym, że ma ustąpić pierwszeństwa, ale jednak dopóki go nie widzi pieszego, nie daje szansy na bezpieczne przekroczenie jezdni. My dzisiaj pokazujemy te martwe pola, 6 punktów takich martwych pól dookoła pojazdu. Bardzo często nie są takie samochody jak tutaj z Inspekcji Transportu Drogowego, ale również busy, które tak naprawdę bardzo często przywożą towar do najbliższego sklepu obok szkoły. Dzisiaj uczulaliśmy, że podczas cofania samochodu ciężarowego sygnał dźwiękowy, więc ewentualne słuchawki na uszach, więc te dzieciaki już dzisiaj wiedzą, czego nie widać w samochodzie ciężarowym, czego nie widać w busie i jak mają zadbać o swoje bezpieczeństwo.
Dosyć zaskoczyło mnie, bo niby wygląda, jakby dużo się widziało, ale wciąż są takie pola, że niby widać, ale jak się siedzi za kierownicą, to ich w ogóle praktycznie nie widać. Jakby bardzo trudno trzeba się wysunąć z fotela, żeby zobaczyć i podczas jazdy najczęściej ich po prostu nie widać. Nie zdawałem sobie sprawy do końca. Jakby nie wiedziałem, że aż tak nie widać, jak kierowcy jadą, że aż tak nie widać, jak na przykład na pasach przechodzę, że nie widzą, jak tak wejdę po prostu. Wiem, że muszę na przykład na pasach trochę bardziej uważać, jak ciężarówka będzie jechać.